俺は結果を恐れたりしない。一度も恐れたことはない。
Los to jednak kawał skurwysyna, prawda?
疲れた。
Co? Poświęcasz całe życie na walkę z czymś, tylko po to, żeby na koniec stać się tym samym. I to dosłownie.
Udało mi się. Hanako Arasaka dotrzymała słowa.
Patrzę na ciebie i wspominam chwilę, gdy spotkaliśmy się po raz pierwszy. Nadal jesteś tą żałosną, drobną złodziejką. Nic się nie zmieniło.
Mylisz się. Tamta V nigdy nie zdołałaby dojść tak daleko. Nie potrafiła ocalić samej siebie przed śmiercią.
Dawna V gardziła zdradą.
Uważasz, że cię zdradziła?
Gorzej, zdradziłaś sama siebie.
Nie masz prawa mnie osądzać.
Mylisz się. Biochip wymieszał nie tylko wspomnienia. Granica między tobą a Silverhandem zatarła się już dawno temu.
I dlatego możesz patrzeć na mnie z góry?
Jestem V, która opłakuje Jackiego i V, która wścieka się na mamę Brigitte. Jestem też twoim wyrzutem sumienia. A ty? Kim jesteś? No to na co czekasz?
Jestem V, która postanowiła nie umrzeć.
To uczucie prowadziło Silverhanda przez całe życie. Jedna myśl. Nie oglądać się za siebie, nie oglądać się na innych. Z podniesioną głową patrzeć w oczy śmierci.
Nigdy nie miałeś monopolu na bunt.
Nigdy nie mieliśmy monopolu na prawdę. Jesteśmy systemem naczyń połączonych. Jeżeli przyszłaś coś mi powiedzieć, to znaczy, że chcesz to powiedzieć sama sobie.
Chciałam porozmawiać z tobą. Po raz ostatni.
Słucham.
Posłuchaj, leżę na stole operacyjnym, a Arasaka usuwa biochip z mojej głowy. Wiedziałeś, że to się tak skończy. Że nadejdzie w końcu dzień, kiedy będę chciała wrócić do normalnego życia.
Już nigdy nie będzie normalnego życia. Wytną część nas i zostanie ziejąca pustka.
Mieliśmy przecież umowę. Ja zostaję, ty odchodzisz.
Umawialiśmy się na wspólną walkę i braterstwo broni.
I zwyciężyliśmy.
Lepiej umrzeć z podniesioną głową, niż żyć na kolanach. Sprzedałaś część siebie. Warto było.
A, boisz się, że wpadniesz w ręce Arasaki. Nie martw się, skasują cię.
Nigdy tego nie rozumiałaś. Nie chodzi o Arasakę. Nie chodzi nawet o życie i śmierć.
O co w takim razie chodzi? Hmm? Oświeć mnie.
Zawsze chodzi o zasady. Możesz wymienić ciało na chrom. Możesz spędzić całe życie w braindance'ie. Ale to zasady definiują, kim jesteś. Jeśli się zgubisz, wskażą ci drogę do domu. Jeśli się zatracisz, krok po kroku pozwolą ci odbudować samą siebie.
<laughs> I niby takim credo żył Johnny Silverhand.
Tego nauczyła go dawna V.
Nie ciągnijmy tego dalej. Żegnaj, Johnny. Dziękuję ci za wszystko. Gdyby nie ty, już dawno byłabym martwa.
Pamiętasz pytanie Dexa? Śmierć w chwale czy żywot spokojnego człowieka?
Pamiętam.
Przykro mi, że wybrałaś źle.
Ponadto wiele funkcji mózgu jest nieaktywnych. Tymczasowo impulsy nerwowe przekierowywane są do neuroprocesora.
Kiedy mogę się spodziewać pełnego raportu?
Zostanie wysłany przed końcem tygodnia.
Jeszcze raz gratuluję sukcesu.
Proszę przygotować pokój pacjentki.
Ja... słyszę kolory? Co? Co?
Synestezja jest przejściowa. Musieliśmy stworzyć dodatkowe połączenia w mózgu.
Pożygam się. Co z, z Johnem?
Został wycięty z engramu. Szaleństwo się skończyło.
Czy...
Skasowaliśmy go, zgodnie z umową.
Nie pamiętam, jak się tu znalazłam.
Niektóre wspomnienia są stracone, inne wrócą z czasem. Spokojnie. Neuroprocesor jest przeciążony. Zdenerwowanie tylko pogarsza sprawę.
Czy ja nadal jestem V? Umarłam dwa razy.
Wszystko jest w porządku.
Nie. Czuję się pusta. I, i jakby ktoś rozciągnął mnie.
Proszę wyprowadzić pacjentkę.
Notatnik. Nie wiadomo jeszcze, czy nastąpi progresja. Już samo wycięcie nowotworów było trudne. Jednak prawdziwym wyzwaniem okazała się operacja na engramie. Czy statek Tezeusza, rozebrany na części...
Chodźmy.
Proszę wyprowadzić pacjentkę.
No...
Czy statek Tezeusza, rozebrany na części i złożony z nich na nowo, będzie tym samym statkiem? Nikt dotąd nie rozdzielał psychicznych bliźniąt syjamskich. Jesteśmy pionierami.
W Kyoto.
Koniec końców okazuje się, że nawet dusza ludzka poddaje się rozróżnieniu.
Słysząc kukułkę, tęsknię za Kyoto.
Koniec.
Co?
Odpocznij. Później przyjdzie do ciebie doktor.
Chodź do mnie. Czekam na ciebie.
Wiadomość z ostatniej chwili tylko w W N S News. Saburo Arasaka wrócił do żywych i ogłasza zmartwychwstanie w ciele swojego syna. Saburo został zamordowany kilka miesięcy temu. Okazało się jednak, że zapis jego osobowości został uprzednio skopiowany. Użyto go następnie do nadpisania świadomości jego syna i dziedzica Yorinobu Arasaki. Piorunującą informację przekazano dziś na konferencji prasowej.
皆さん、いらっしゃい。祖父はよく、枯れ落ちた花は枝に戻らないと言っていました。人は誰も物心ついた瞬間から死を恐れるものです。ついに人類最大の恐怖が克服されました。
私、サブロー・アラサカは今、息子の体を使い、皆さんの前に立っています。私はかつて頼信に生を与えました。彼は愛する父のためにそれを返してくれたのです。私のいない間、頼信は会社を変革しようといくつかの決定を下しましたが、これは過ちでした。私の指揮のもと、荒坂社は元の姿を取り戻します。決して揺らぐことのない強い荒坂が帰ってくることを約束いたします。ご清聴ありがとうございました。
Nie ulega wątpliwości, że to historyczny dzień. Dziś technologia spełniła puste obietnice składane przez religię. Saburo Osama, Makoto ni om...
Proszę przygotować się do pomiarów.
A dzień dobry i mam dobre wieści.
Czeka nas seria badań. Proszę nie opóźniać procesu. Badanie płatu ciemieniowego. Należy użyć skanera Kiroshi i przeczytać wyświetlony tekst.
To widowisko, powiada, warto było zobaczyć, jak to dusza swoje życie wybierała. Można było widzieć i taką, co budziła litość, i widzieć śmieszną i podziwu godną.
Wystarczy. Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę. Hmm. Proszę podłączyć się do urządzenia. Rozpoczynam badanie mechanizmu tworzenia reprezentacji nadrzędnych. Pacjentka gotowa do testów.
M- mechanizm tworzenia reprezentacji? O, o co chodzi?
Chirurgia engramów wiąże się z ryzykiem powstania zaburzeń osobowości. Trzeba je zidentyfikować.
Co to za urządzenie?
Mierzy reakcję źrenicy oka.
Na czym polegają te testy?
Kalibracja urządzenia. Należy zareagować na podane słowo kluczowe. Szybko i bez zastanowienia. Podróż.
Co?
Dom.
Megablok.
Wróg.
Ja.
Zasady.
Johnny.
Zdrada.
Miasto.
Plantacja kukurydzy. Jak okiem sięgnąć, widać tylko falujące zboża. Słońce oślepia, łodygi roślin rozstępują się na boki. Za nimi zaczyna się obszar, przez który przejechał automatyczny kombajn.
O co chodzi w tym teście?
O zbadanie empatii. Upał powoduje suchość w ustach. W ziemi znajduje się gniazdo gryzoni. Maszyna rozorała miękką glebę. Widać ślepe noworodki polnej myszy skupione wokół przeciętego na pół ciała matki. Układ jest symetryczny. Przypomina rozetę. Usta zaczyna wypełniać ślina.
Coś ze mną jest nie tak?
Ziemię stopniowo przykrywa cień. To pierwsza tego roku deszczowa chmura. Tak. Pomiary zakończone.
I co pokazał test?
To się dopiero okaże. Test funkcji motorycznych. Należy wejść na bieżnię. Badanie funkcji motorycznych. Proszę podłączyć się do urządzenia.
A to badanie?
Należy iść, stopniowo zwiększając tempo marszu.
Co to niby ma udowodnić? Przecież mogę chodzić.
Czeka nas seria badań. Proszę nie...
Kurwa!
Wstań. Nie możesz tu zostać.
N pięćdziesiąt cztery News. Dobry wieczór, Night City. Świat nie może się otrząsnąć z szoku po tym, jak Saburo Arasaka został przywrócony do życia, co należy podkreślić, w ciele swojego syna Yorinobu. List protestacyjny w tej sprawie wystosowały organizacje stojące na straży praw człowieka, religijni przywódcy i szefowie stu największych korporacji.
Jest przejawem pychy, owocem technokratycznej arogancji i dowodem zupełnego upadku moralności.
Nasze stanowisko jest jasne. Przejęcie sterów korporacji przez Saburo Arasakę dokonało się z pogwałceniem prawa. Stosowne wydaje się przeprowadzenie międzynarodowego arbitrażu, aby...
To jest otwarcie puszki Pandory. Czy naprawdę chcemy żyć w świecie, w którym bogaci są nieśmiertelni? Gdzie mogą odebrać słabszym od siebie wszystko, nie tylko ich osobowość, ale także ich ciało?
Odpowiedź Saburo Arasaki nie pozostawia wątpliwości i nie zamierza się ugiąć pod żadnym naciskiem krytyki.
荒坂社内部の出来事に関して外部の方々にとやかく言われる筋合いはありません。生を受けることに許可が必要ない以上、よみがえることも同様であると考えるべきです。私が息子を殺めたなどという主張は事実無根。法的根拠もありません。合意の上での身体の譲与は一種の寄付に分類することができ、殺人には到底値しません。殺人の条件は生物学的な死です。見ての通り。
Proszę przygotować się do pomiarów.
A, a gdzie wyniki poprzednich badań?
Jeszcze nie skończyliśmy. Dzisiaj zaczynamy nową serię.
Dobra, załatwmy to szybko.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
Następne badanie. Należy podpiąć łącze osobiste. Badanie mechanizmu tworzenia reprezentacji nadrzędnych. Pacjentka gotowa do testów.
Dlaczego nie mogę użyć tej jebanej kostki?
Właśnie staram się to ustalić.
Znowu to samo. Dlaczego?
Potrzebne są bardzo szczegółowe pomiary. Czeka nas seria badań. Proszę nie opóźniać procesu.
Zaczynajmy.
Kalibracja urządzenia. Należy zareagować na podane słowo kluczowe.
Szybko i bez zastanowienia, jasne.
Choroba.
Nie wiem.
Bunt.
Ja.
Ja.
Johnny.
Teraźniejszość.
Pustka.
Przyszłość.
Nie wiem.
Plantacja kukurydzy. Jak okiem sięgnąć, widać tylko falujące zboża. Słońce oślepia, łodygi roślin rozstępują.